Dzisiaj nagrywamy odcineczek o Robloxie i zobaczcie, tak, przeprowadziłam się do ślicznych gór. Zostawcie pod tym filmem trzy tysiące łapek w górę i subskrypcję. Kochani, przeprowadziłam się do pięknego bardzo miejsca, czyli góry. Tak, zamieszkam w górach. Dużo osób też tu mieszka. Mamy telewizor, zobaczcie, mamy tu pokój. A jak wyjdę sobie tutaj, to mamy taki piękny widoczek na górę. Dobra. Ja zablokuję, żeby nikt nie widział. Tu mam do malowania, ja się pomaluję. Czekajcie. O. Dobra, to, to. Dobra, kochani, już się pomalowałam. Dobra, i to jest cały dom dla mnie. Dla mnie. Bo to jest mój dom, który wynajęłam sobie. Zobaczcie, jakie piękne. Tu mogłam wybrać sobie pokoje, ale wybrałam ten, tam, ten, który widzieliście, bo był najładniejszy. Więc tak, ja pójdę sobie coś zjeść, kochani, bo bardzo... O, tu jest kuchnia? A nie. <laughs> Pomyliłam się, bo jestem dopiero tu pierwszy dzień. Nawet moja koleżanka taka Ada mm, bardzo tęskni ze mną. Niestety nie wyślę jej snapa ani czegoś, na przykład nie napiszę do niej już, no bo nie ma jej w tym świecie. I jak fajnie, jakbyśmy się spotkały. O, tu jest ja. Tu jest, dobra. O, tam zobaczcie. Tu jadą bardzo dużo osób. Tu jest dzień, pięknie tu jest ogólnie. Yy, weź jedzenie i sobie zobaczymy. Może, bo za dużo w lodówce nie mam, to wezmę sobie zdrowe. O, dobra. I włożę. O, włóż się. O, dobra. I teraz czekamy. Dobra, już. Aha, więc tak, teraz siadamy do stołu i zaraz pójdziemy na narty ogólnie, bo yy, pójdziemy zaraz na narty, bo yy, wczoraj nie byłam, a też chcę zwiedzić, kochani, więc jeśli chcecie takie więcej filmików, no to zostawcie pod filmem trzy tysiące łapek w górę i subskrypcję i komentarz, żebym wiedziała, że chcecie. Dobra, kochani, ja już sobie zjadłam i teraz chodźmy do mojego pokoju ubrać się na... Oj, ktoś dzwoni, zobaczymy. Jak moja koleżanka to jest? O! Nie, nikogo nie ma. Co? Czekaj.
Nie ma nikogo, dobra. Może ktoś sobie żarty robi. Dobra, więc tak, kochani, ja się pójdę przebrać. Zobaczcie. Więc tak, wchodzimy sobie w awatar. I tak, no to mogę tak po domu chodzić, no ale nie na dworze, więc tak. Weźmiemy sobie jaki... Kto to jest? Czekajcie. No niech ktoś jeszcze raz zadzwoni. Ej, kto to? Ja nie wiem, kto to. O kurde. Boję się. <sighs> Dobra, czekajcie, skradnę się. I żeby nie widział. Czekajcie. Kochani, może ktoś coś... Nie. Czyli ten bałwan jest podejrzany. Zablokuję. Jak będzie mi ktoś dzwonić, już nie idę. Bo się serio boję. Dobra, więc tak. Ubierzemy sobie jakiś sweter. Dobra, napisałam sweter. Dobra. I zobaczcie, mamy tu takie na przykład. Czekajcie, zdejmę sobie tylko to i spodnie. Zobaczcie, ładnie mi w tym. Zobaczymy, czy jeszcze jest jakiś sweterek bardziej grubszy. Yy, a może napiszę kurtka. Dobra, kurtka. Kurtka, dobra. Musimy tak pójść. Dobra. I wezmę sobie naprawdę jakieś dżinsy. Adidasa na przykład. Wiem, że to nie jest dla dziewczyn, no ale mogę wziąć. Żeby mi było ciepło. Dobra, kochani, tak pójdę. A buty. Ktoś szarpie, ktoś szarpie, ktoś szarpie, ktoś szarpie. O! Dzień dobry. Dzień dobry. No. I nie, mi tu nie wychódź. Nie wchódź. I nie pukaj. Otwórz. I zrobimy tak. Szybko zablokuj. Dobra. Idziemy sobie jeszcze po butki i po czapkę jakąś. Żeby mi nie było zimniutko. Ja chcę cieplutko, żeby mi było na dworze. Mhm, więc tak. Tu jedzie nawet policja? Dobra.
Mhm. Czyli tu nic nie mamy? Dobra, założę sobie jeszcze dżinsy, dżinsy pod to. Dobra. I weźmiemy sobie jakąś czapkę. O, minionka. Dobra. I możemy iść. Wy oczywiście się ubierzcie ciepło, jak wyjdziecie. Dobra, otwórz i sobie zablokujemy. Dobra. I jedziemy na narty. Ale to jest fajnie świątecznie. A tu policja jedzie, matko. Zobaczcie, inni sobie tu też mieszkają. Fajnie. O, tu się ślizgam. A! O, dobra, ja chcę tu. A co to jest? A, dobra, siadłam z jakąś właśnie dziewczyną. I nie wiem tak szczerze, o co tu chodzi. Dobra. Tu jest jakaś dziewczyna ze mną usiadła. Zobaczcie. Jedziemy, zobaczcie, jak pięknie. Tutaj mamy... O, nie wiem, co to jest. Ale nie wiem. Tu jedziemy, zobaczcie, jak piękne widoki. O, ale piękne. I teraz będziemy wracać. O, wow. Ale fajne. Dobra, i teraz co robimy? A na narty! Bierzemy narty. Dobra. Chcę się ścigać. Chcę, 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 chcę. Dobra. Dlaczego nie mogę wziąć? Halo? Dobra. Nie wiem. Ej, nie wiem. O! A tu sanki są! Sanki! Wow! Ale fajnie! Ty! Ej, no ale... Czy serio? Ona się boi ludzi? Ojeju, ja się ciebie boję bardziej. Dobra, kochani. W następnym odcinku sobie pójdziemy gdzieś jeszcze, zwiedzimy sobie coś innego, ale dzisiaj jest serio mega, tu w górach jest bardzo zimno, więc lepiej pójdę do domu. Kochani, zablokuję, żeby mi nikt nie wszedł. Yy, no. No i pójdę, tylko się... Mm, a, zjem jeszcze. Co ja robię? A! Spadłam. Dobra. A, i zobaczymy, jakie są wiadomości dzisiaj. Dobra, patrzymy. Kobieta znika od kilku lat. A, więc tak, weźmiemy sobie jeszcze jedzenie. No i coś może zdrowego bardziej. Tak jak wcześniej. Dobra, i sobie tu zjem.
O, dobra. Ej, a po co? A ja... O, dobra. Łop, jem sobie, jem. Dobra, kochani. I ja już idę spaciu, bo jest noc w górach. No. No i się przebieram. Dobra, kochani, czekajcie. Więc tak, przebierzemy się razem. Ryzimi, ryzimi. Dobra, kochani, ja już się przebrałam. Ogólnie tak się prezentuję. No i w kul... <coughs> Sorry, ale było dzisiaj mega zimno i się mega zimno ubrałam i mogę kaszleć. Więc tak, ja już idę do spać. <coughs> Więc y, papa, miłego dnia, sobie może jeszcze pooglądam chwilę. No, o, na przykład inne, na przykład, o. Dobrze, kochani, papa.